Mam na imię Catherine i jest to historia o tym, jak moje życie przybrało nieoczekiwany obrót. Świeżo po studiach prawniczych dostałam pracę jako asystentka prawnika w dużej firmie handlowej. Biura firmy były labiryntem boksów i działów. Trzeciego dnia pracy, próbując znaleźć ksero, dosłownie wpadłam na Marka z działu zakupów. Zaraz, zaraz, zaśmiał się, uspokajając mnie. Musisz być nowy. Jestem Mark. Catherine, odpowiedziałam, czując, że moje policzki się rumienią. Jestem nową asystentką prawnika. I tak, jestem trochę zagubiona. Oczy Marka zabłysły. Cóż, Catherine, uważaj mnie za swój osobisty GPS. Dokąd zmierzasz? A od tego momentu Mark i ja staliśmy się przyjaciółmi. Rozmawialiśmy podczas przerw na lunch, a on zawsze znajdował pretekst, by wpaść do mojego działu. W miarę upływu tygodni nasza przyjaźń przerodziła się w coś więcej. Pewnego piątkowego wieczoru, gdy wychodziliśmy z pracy, Mark zwrócił się do mnie. Hej, Catherine, chcesz iść na kolację? Za rogiem jest świetna włoska knajpka. Zawahałam się przez chwilę, po czym uśmiechnęłam się. Z przyjemnością. Ta kolacja zapoczątkowała nasz romantyczny związek. Spotykaliśmy się przez rok, a nasza więź stawała się coraz silniejsza z każdym mijającym dniem. Mark był wszystkim, czego kiedykolwiek chciałam w partnerze, miły, zabawny i wspierający. W naszą pierwszą rocznicę Mark oświadczył się. Pobraliśmy się 6 miesięcy później podczas małej ceremonii w gronie najbliższych przyjaciół i rodziny. Matka Marka, Linda, była obecna, ale nie wydawała się zachwycona. Zawsze była wobec mnie nieco oziębła, a podczas przyjęcia podsłuchałem, jak mamrotała coś do krewnego. Mógł się bardziej postarać, powiedziała, nie zdając sobie sprawy, że jestem w zasięgu słuchu. Jest tyle odnoszących sukcesy, bogatych dziewczyn. Ale nie, musiał wybrać ją. Jej słowa mnie zabolały, ale starałam się nie pozwolić, by przyćmiły moje szczęście. Mark mnie kochał i tylko to się liczyło. Po ślubie postanowiliśmy kupić mieszkanie. Odziedziczyłam sporą sumę po babci, więc Mark i ja byliśmy w stanie podzielić się kosztami. 50 do 50. Było to przytulne dwupokojowe mieszkanie w miłej okolicy, idealne na rozpoczęcie wspólnego życia. Rok po ślubie życie ułożyło się w wygodnym rytmie. Mark i ja dobrze radziliśmy sobie w pracy, a nasze weekendy były wypełnione leniwymi porankami i zwiedzaniem miasta. Wszystko wydawało się idealne, aż do dnia, w którym się obudziłam.
Początkowo uznałam to za zwykły ból brzucha. Ale w miarę upływu dni i utrzymywania się nudności, mały głosik z tyłu mojego umysłu szeptał możliwość, której nie brałam pod uwagę. Czy mogę być w ciąży? Pewnego ranka postanowiłam się o tym przekonać. Kupiłam test ciążowy w drodze do pracy i zakradłam się do biurowej łazienki podczas przerwy na lunch. Te 2 minuty oczekiwania były najdłuższymi w moim życiu. Kiedy w końcu spojrzałam na test, moje serce przyspieszyło. Dwie różowe kreski. Tego wieczoru postanowiłam zaskoczyć Marka wiadomością. Wybrałam jego ulubione danie na wynos i zastawiłam stół świecami. Kiedy wszedł, jego brew uniosła się do góry. Co to za okazja? Zapytał, odwieszając płaszcz. Wzięłam głęboki oddech. Mark, muszę ci coś powiedzieć. Jestem w ciąży. Cisza, która nastała, była ogłuszająca. Twarz Marka przeszła przez szereg emocji, zaskoczenie, zmieszanie, a potem rozczarowanie. Jesteś pewna? Zapytał w końcu, jego głos był napięty. Przytaknęłam, moje wcześniejsze podekscytowanie zniknęło. Zrobiłam dziś test. Wypadł pozytywnie. Mark opadł na krzesło, przeczesując dłonią włosy. Catherine, nie sądzisz, że to za wcześnie? Jesteśmy małżeństwem dopiero od roku. Nie zdążyliśmy się jeszcze sobą nacieszyć. Może powinniśmy rozważyć nasze opcje? Czułam się, jakbym została oblana lodowatą wodą. Opcje? Sugerujesz aborcję? Mark wzruszył ramionami, nie patrząc mi w oczy. To tylko coś do przemyślenia. Oboje budujemy nasze kariery. Dziecko zmieniłoby wszystko. Wstałam, trzęsły mi się ręce. Nie mogę uwierzyć w to, co słyszę. To nasze dziecko, Mark. Zatrzymam je. Kilka następnych dni było napiętych. Mark i ja tańczyliśmy wokół siebie, a słoń w pokoju rósł z minuty na minutę. Zdecydowałam się na wizytę u lekarza, mając nadzieję na jakieś dobre wieści, które zmieniłyby zdanie Marka. Wizyta nie przebiegła tak, jak się spodziewałam. Lekarka, uprzejma kobieta o imieniu dr Petel, spojrzała na mnie z niepokojem po badaniu. Pani Thompson, obawiam się, że pani ciąża jest wysokiego ryzyka, powiedziała łagodnie. Będzie pani musiała być bardzo ostrożna. Mniej stresu, więcej odpoczynku i dużo relaksu. Poczułam, że mój świat się przechyla. Co to oznacza dla dziecka? Doktor Petel ścisnęła moją dłoń. Oznacza to, że będziemy musieli cię uważnie monitorować. Istnieje ryzyko poronienia, ale przy odpowiedniej opiece możemy je zminimalizować.
Wyszłam z kliniki oszołomiona. Jak miałam się mniej stresować, skoro mój mąż nie chciał naszego dziecka? Kiedy wróciłam do domu, zastałam Marka oglądającego telewizję. Jak poszło? Zapytał, nie odrywając wzroku od ekranu. Wzięłam głęboki oddech. Ciąża jest wysokiego ryzyka. Muszę ograniczyć stres i więcej odpoczywać. Zapytam, czy mogę pracować zdalnie. Mark zacisnął szczękę. Catherine, naprawdę myślę, że musimy to przemyśleć. Jeszcze nie jest za późno, żeby przestań, przerwałam mu. Podjęłam decyzję, Mark. Urodzę to dziecko z twoim wsparciem lub bez niego. Następnego ranka z niepokojem podeszłam do mojego szefa, pana Jamesona. Wyjaśniłam swoją sytuację i poprosiłam o możliwość pracy zdalnej. Ku mojej uldze był wyrozumiały i natychmiast się zgodził. Twoje zdrowie i zdrowie twojego dziecka są najważniejsze, Catherine, powiedział uprzejmie. Zapewnimy ci wszystko, czego potrzebujesz do pracy z domu. Poczułam, że ciężar spadł mi z ramion, ale trwało to krótko. Kiedy powiedziałam Markowi o umowie, jego reakcja nie była entuzjastyczna. Świetnie, mruknął. Więc będziesz cały dzień w domu, robiąc co dokładnie? Spojrzałam na niego z niedowierzaniem. Pracować, Mark. I dbać o siebie i nasze dziecko. Wyśmiał mnie i odszedł, pozostawiając mnie bardziej samotną niż kiedykolwiek. Z upływem tygodni rzuciłam się w wir pracy i przygotowań do narodzin dziecka. Przeczytałam każdą książkę o ciąży, jaką mogłam znaleźć, zaczęłam zdrowiej się odżywiać, a nawet zaczęłam ćwiczyć jogę prenatalną. Tymczasem Mark stawał się coraz bardziej zdystansowany. Zaczął zostawać do późna w pracy, twierdząc, że musi nadrabiać zaległości. W weekendy nagle wyjeżdżał w podróże służbowe, o których nigdy wcześniej nie wspominał. Próbowałam z nim o tym rozmawiać, ale mnie zbywał. Pewnego wieczoru, gdy nakrywałam do stołu do kolacji, zadzwonił dzwonek do drzwi. To była matka Marka, Linda. Pomyślałam, że wpadnę i zobaczę, jak sobie radzisz, powiedziała z uśmiechem, który nie do końca docierał do jej oczu. Zaprosiłam ją do środka, próbując zignorować sposób, w jaki jej spojrzenie krytycznie omiatało mój rosnący brzuch. Mark powiedział mi, że pracujesz teraz w domu, powiedziała, siadając na kanapie. Przytaknęłam. Tak, lekarz zalecił to dla zdrowia dziecka. Wiesz, Catherine, dziecko nie zawsze jest błogosławieństwem, za jakie ludzie je uważają. Zwłaszcza gdy przychodzi w złym momencie. Poczułam, jak podnoszą mi się nerwy. Nigdy nie ma idealnego czasu na dziecko, Lindą. Poradzimy sobie. Pochyliła się do przodu, zniżając głos. Jesteś tego pewien?
Mark jest młody i ambitny. Potrzebuje partnerki, która będzie wspierać jego karierę, a nie go hamować. Niech nie żałuje swojego wyboru. Kilka dni później, gdy Mark szykował się do pracy, poczułam zapach czegoś nieznanego. Kwiatowe i słodkie perfumy, które zdecydowanie nie były moje. Zamarłam w bezruchu. Nowa woda kolońska? Zapytałam, starając się zachować swobodny ton głosu. Mark przez chwilę wyglądał na zaskoczonego, po czym wzruszył ramionami. Tak. Dostałem ją jako próbkę. Podoba ci się? Zmusiłam się do uśmiechu. Jest ładny. Ale kiedy wyszedł do pracy, nie mogłam pozbyć się wrażenia, że coś jest nie tak. Perfumy nie były wodą kolońską i z pewnością nie były próbką. Były to drogie damskie perfumy, które przylgnęły do koszuli mojego męża niczym nieme oskarżenie. Następnego ranka, po tym jak Mark wyszedł do pracy, podniosłam telefon trzęsącymi się rękami. Przewijałam kontakty, aż znalazłam numer, którego szukałam, mojego kuzyna, Jacka. Pracował dla agencji detektywistycznej i jeśli ktokolwiek mógł mi pomóc odkryć prawdę, to właśnie on. Hej, Kath, odpowiedział wesoło Jack. Co tam, potrzebuję twojej pomocy, Jack, powiedziałam. Chodzi o Marka. Myślę, że mnie zdradza. Muszę wiedzieć na pewno. Przyjrzę się temu, Kath. Daj mi kilka tygodni, dobrze. Głos Jacka był łagodny, gdy odpowiedział. W międzyczasie rzuciłam się w wir pracy i przygotowań do narodzin dziecka. Zamówiłam łóżeczko, zaczęłam oglądać próbki farb do pokoju dziecięcego, wszystko, by zająć czymś umysł. Ale gryzący strach w moich wnętrznościach nie ustępował. W końcu, po 3 męczących tygodniach, zadzwonił Jack. Spotkamy się w kawiarni na 5. ulicy. Zapytał poważnym głosem. Godzinę później siedziałam naprzeciwko Jacka w cichym kącie kawiarni. Położył na stole kopertę Manila. Przepraszam, Catherine, powiedział cicho. Ale miałaś rację. Drżącymi rękami otworzyłam kopertę. W środku były zdjęcia, dziesiątki. Mark wchodzący do hoteli, Mark w restauracjach, Mark spacerujący po parku. Na każdym z nich był z tą samą kobietą, młodą blondynką, piękną. Ma na imię Melissa, wyjaśnił Jack. Jest nową pracownicą w dziale Marka. Spotykali się co najmniej od miesiąca, może dłużej. Wpatrywałam się w zdjęcia, czując odrętwienie. Jak on mógł to zrobić? Jack wyciągnął rękę i ścisnął moją dłoń. Mark powiedział ci, że jest w podróży służbowej w ten weekend, prawda? Kłamał, powiedział Jack. Jest teraz z nią. W hotelu West View.
Pokój 412. Świat wokół mnie jakby się zawirował. Jazda taksówką do domu była zamarzana. Kiedy w końcu przekroczyłam drzwi wejściowe, ściskając kopertę ze zdjęciami, byłam zaskoczona, że w salonie zastałam Lindę, moją teściową. Och, Catherine, powiedziała, jej głos ociekał fałszywą słodyczą. Pomyślałam, że przyjdę posprzątać dom, kiedy Mark będzie w podróży służbowej. Bóg wie, że ostatnio nie robisz tu zbyt wiele. Jej słowa, oprócz wszystkiego innego, były ostatnią kroplą. On nie jest w podróży służbowej, warknęłam. Jest teraz ze swoją kochanką. Oczy Lindy rozszerzyły się na chwilę, po czym zwęziły. Cóż, jeśli jest, a nie twierdzę, że jest, to czy można go winić? Spójrz na siebie. Zawsze jesteś gruba, odpuściłaś sobie i już nigdy nie zwracasz na niego uwagi. Cała ta ciąża była pomyłką. Nikt nie chce tego dziecka oprócz ciebie. Coś we mnie pękło. Wynoś się, wysyczałam. Natychmiast wynoś się z mojego domu. Linda przez chwilę wyglądała na zszokowaną, a potem prychnęła. Nie przychodź do mnie z płaczem, kiedy Mark cię zostawi. Gdy drzwi frontowe zatrzasnęły się za Lindą, usiadłam na podłodze, a w głowie kołatały mi się jej okrutne słowa. Ale gdy początkowy szok minął, zastąpiła go nowa emocja, determinacja. Nie mogłam tak po prostu siedzieć, gdy mój mąż mnie zdradzał. Trzęsącymi się rękami podniosłam się i chwyciłam kluczyki do samochodu. Wiedziałam, gdzie jest Mark i zamierzałam stawić mu czoła. Jazda do hotelu Westview była zamarzana, a moje myśli były chaotyczną mieszanką gniewu, bólu i niedowierzania. Zanim się zorientowałam, stałam przed pokojem 412. Słyszałam śmiech z wnętrza, głęboki chichot Marka i wysoki chichot kobiety. Mój żołądek burczał, ale zebrałam się w sobie i zapukałam do drzwi. To pewnie obsługa, zawołał wesoło kobiecy głos. Czekaliśmy na tego szampana. Serce waliło mi tak mocno, że myślałem, że wybuchnie mi w piersi. Drzwi otworzyły się i stanął w nich Mark, jego uśmiech zamarł, gdy mnie zobaczył. Catherine, zająknął się. Wyraźnie zaskoczony. Co ty tu robisz? Przepchnęłam się obok niego do pokoju, a mój wzrok natychmiast padł na blondynkę pośpiesznie owijającą się w prześcieradło. Melisę, jak przypuszczałem. Mark, zaczęłam, mój głos drżał. Jak mogłaś, ale ku mojemu szokowi, zamiast przeprosić lub próbować wyjaśnić, twarz Marka stwardniała. Jak mogłam? Jak mogłaś, Catherine? Nie zaspokajasz mnie od miesięcy. Zależy ci tylko na tym dziecku. Jego słowa uderzyły we mnie jak fizyczny cios. Cofnęłam się, moja wizja się rozmyła. Mark kontynuował, jego głos ociekał obrzydzeniem.
Nie dbasz już o siebie. Spójrz na Melissę, pomachał w stronę swojej kochanki. Tak powinna wyglądać kobieta. Taka byłaś kiedyś. Melissa wybrała ten moment, by się odezwać, jej głos był obrzydliwie słodki. Powinnaś być nam wdzięczna. Jesteśmy troskliwi, czekamy, aż urodzisz dziecko, zanim Mark cię zostawi. Jesteśmy uczciwi. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Nagle ostry ból przeszył mój brzuch, znacznie gorszy niż cokolwiek, co czułam wcześniej. Mój wzrok pociemniał i poczułam, że tracę równowagę. Mark, sapnęłam, wyciągając do niego rękę, gdy upadałam. Proszę, wezwij karetkę. Ale Mark i Melissa już się poruszali, zbierając swoje rzeczy. Szorstko chwycili mnie za ramiona i wyciągnęli na korytarz. Sama to na siebie sprowadziłaś, powiedział zimno Mark, stając nade mną, gdy leżałam na podłodze. Ostatnią rzeczą, jaką widziałam, zanim straciłam przytomność, były ich oddalające się sylwetki, zostawiające mnie samą w potrzebie. Ocknęłam się, a nade mną unosiła się zatroskana twarz hotelowej pokojówki. Bolało mnie całe ciało, a ból w brzuchu był potworny. Wszystko w porządku. Wezwałam karetkę, powiedziała pokojówka, a w jej głosie słychać było troskę. Próbowałam mówić, ale udało mi się wydusić z siebie tylko tydzień. Kilka następnych godzin minęło w plamie syren, jasnych świateł i naglących głosów. Wpadałam i traciłam przytomność. Zawsze świadoma gryzącego strachu o moje dziecko. Kiedy w końcu w pełni odzyskałam przytomność, leżałam w szpitalnym łóżku. Przy moim łóżku stała lekarka z poważną miną. Pani Thompson, powiedziała łagodnie. Tak mi przykro. Zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, ale straciła pani dziecko. Jej słowa uderzyły mnie jak fizyczny cios. Zamknęłam oczy, gorące łzy spłynęły mi po twarzy. Gdy dotarła do mnie rzeczywistość tego, co się stało, mój żal zmienił się w gniew. Mark, jego matka, ta kobieta Melissa, oni wszyscy byli za to odpowiedzialni. Zabili moje dziecko swoim okrucieństwem i egoizmem. Po wypisaniu ze szpitala udałam się prosto do naszego mieszkania. Z mechaniczną sprawnością spakowałam wszystkie rzeczy Marka do pudeł. Następnie pojechałam do domu Lindy. Bezceremonialnie wyrzuciłem pudła na jej podjazd, po czym pomaszerowałem do drzwi wejściowych. Linda otworzyła je, a jej twarz była maską fałszywej troski. Catherine, kochanie. Słyszałam, co się stało. Jaka szkoda. Powiedziała, wcale nie brzmiąc na zmartwioną. Przepchnęłam się obok niej do domu. Daruj sobie, Linda. Wiem, że cię to nie obchodzi.
Natychmiast przestała udawać. A czego się spodziewałeś? Tak będzie najlepiej. Teraz ty i Mark możecie się rozwieść i wyprowadzić z tego mieszkania. Wpatrywałam się w nią z niedowierzaniem. Wyprowadzić się? To mieszkanie jest w połowie moje. Linda machnęła lekceważąco ręką. Szczegóły. Mark ma świetnych prawników. Dopilnują, żeby dostał wszystko. Nie nadajesz się na jego żonę, Catherine. Jesteś dla niego zbyt prosta. Najlepiej będzie, jeśli odejdziesz po cichu. Nie rób zamieszania. Poczułam, jak pięści zaciskają mi się po bokach. Nie odejdę po cichu, wysyczałam. Będę walczyć. O mieszkanie, o wszystko. Twój syn i jego kochanka zabili moje dziecko i nie pozwolę, żeby uszło im to na sucho. Twarz Lindy lekko zbladła, ale szybko doszła do siebie. Nie dramatyzuj, Catherine. Takie rzeczy się zdarzają. To niczyja wina. Kiedy odwróciłem się, by odejść, przyszła mi do głowy pewna myśl. Stanąłem przed Lindą po raz ostatni. Powiedz mi coś, Lindą. Jakbyś się czuła, gdybyś straciła dziecko? Gdyby czyjeś okrucieństwo i egoizm pozbawiły cię dziecka? Po raz pierwszy Linda wyglądała na autentycznie wstrząśniętą. Otworzyła usta, po czym znów je zamknęła, nie mogąc znaleźć słów. Przytaknąłem, czując ponurą satysfakcję. Tak właśnie myślałem. Z nowo odkrytą determinacją skontaktowałem się z moim starym przyjacielem ze studiów, Aleksem, który został odnoszącym sukcesy prawnikiem rozwodowym. Kiedy wyjaśniłam mu swoją sytuację, nie zawahał się. Wspieram cię, Catherine, zapewnił mnie Alex. Upewnimy się, że dostaniesz to, na co zasługujesz. Postępowanie sądowe było wyczerpujące. Mark i Melissa przyjęli jednolitą postawę, zaprzeczając swojemu romansowi i przedstawiając mnie jako niestabilną psychicznie kobietę wymyślającą historię po stracie dziecka. Wysoki sądzie, argumentował prawnik Marka. Pani Thompson wyraźnie cierpi na urojenia spowodowane tragiczną stratą. Nie ma żadnego romansu, tylko wyobraźnia pogrążonej w żałobie kobiety. Ale Alex był przygotowany. Na skinienie sędziego przedstawił zebrane przez nas dowody. Chciałbym przedstawić te zdjęcia jako dowód, ogłosił Alex, przekazując je sędziemu. Sala sądowa zawrzała, a twarze Marka i Melissy zbladły. Potem nastąpił coup de grace. Co więcej, wysoki sądzie, mamy dowody wideo z hotelu Westview. Nagranie zostało odtworzone, pokazując Marka i Melissę ciągnących moje nieprzytomne ciało na korytarz, śmiejących się, gdy mnie porzucali.
W sali sądowej rozległy się westchnienia. W końcu zeznawała pokojówka hotelowa, opisując, jak znalazła mnie nieprzytomną i wezwała pomoc. Gdy skończyła, na sali nie było ani jednej współczującej twarzy dla Marka czy Melissy. Werdykt sędziego był szybki i zdecydowany. W świetle przedstawionych dowodów rozstrzygam na korzyść pani Thompson. Pan Thompson zapłaci rekompensatę finansową za cierpienie emocjonalne. A cały majątek małżeński zostanie podzielony równo. Gdy opuściliśmy budynek sądu, poczułem, że ciężar spadł mi z ramion. Nie było to pełne zwycięstwo, nic nie mogło przywrócić mi dziecka, ale to był początek. W kolejnych tygodniach rzuciłam się w wir odbudowywania swojego życia. Kupiłam małe mieszkanie, zaczęłam spotykać się z terapeutą i powoli zaczęłam zdrowieć. Gdy już się pozbierałam, zadzwonił mój telefon z niespodziewaną wiadomością od Lindy. Catherine, jej głos był nietypowo niezdecydowany. Możemy się spotkać. Proszę, instynkt kazał mi odmówić, ale ciekawość zwyciężyła. Dobrze. Kawiarnia na 5. ulicy, jutro o 2:00. Kiedy dotarłem do kawiarni, prawie nie poznałem Lindy. Zniknęła gorąca, dobrze ułożona kobieta. Na jej miejscu siedział ktoś, kto wyglądał na załamanego. Catherine, zaczęła, jej głos drżał. Myliłam się. We wszystkim. Wyjaśniła, jak Melissa zmanipulowała Marka, zwracając go przeciwko własnej matce. Planowali sprzedać dom Lindy, zostawiając ją z niczym. Słyszałam plotki, kontynuowała Linda, ocierając łzy. Planują coś w firmie. Coś nielegalnego. Catherine, wiem, że nie mam prawa prosić, ale tylko ty możesz ich powstrzymać. Usiadłam, oszołomiona. Część mnie chciała odejść, pozwolić im zniszczyć się nawzajem. Ale gdy Linda wspomniała o firmie, mojej firmie, poczułem odpowiedzialność, której nie mogłem zignorować. Z moim wykształceniem prawniczym, zagłębianie się w dokumenty firmy nie było tak zniechęcające, jak mogłoby być dla innych. Spędziłem całe dnie przeglądając umowy, zamówienia i raporty finansowe, powoli składając w całość niepokojący obraz. Dział Marka konsekwentnie przepłacał za towary, znacznie powyżej stawek rynkowych. Początkowo myślałem, że może to być niekompetencja, ale gdy zagłębiłem się w temat, wyłonił się pewien wzorzec. Z zawyżonych cen zawsze korzystała ta sama garstka dostawców, a rozbieżności zaczęły się mniej więcej w czasie.
Gdy Melissa dołączyła do firmy. Ale najgorsze miało dopiero nadejść. Odkryłem plany dotyczące zbliżającego się dużego kontraktu, który mógł zaważyć na wyniku finansowym firmy. Mark miał kupować towary niespełniające norm po cenach premium, co miało zrujnować zyski i reputację firmy. Z teczką pełną dowodów wkroczyłem do biura dyrektora generalnego. Pan Jameson podniósł wzrok, zaskoczony moim widokiem. Catherine. O co chodzi, proszę pana, powiedziałam spokojnie. Odkryłam coś, co musi pan natychmiast zobaczyć. Przez następną godzinę wyłożyłam wszystko, co znalazłam. Z każdą minutą twarz pana Jamesona stawała się coraz bardziej ponura. To jest niewiarygodne, powiedział w końcu. Catherine, nie mogę ci wystarczająco podziękować za zwrócenie naszej uwagi na tę sprawę. Natychmiast rozpoczniemy pełne dochodzenie. Następne kilka tygodni to był istny wir. Znalazłam się w centrum wewnętrznego dochodzenia, dostarczając zeznania i dowody. Mark i Melissa zostali zawieszeni w oczekiwaniu na wynik. Kiedy kurz opadł, dowody były niepodważalne. Firma złożyła wielomilionowy pozew przeciwko Markowi i Melissie, a wkrótce potem pojawiły się zarzuty karne. Obserwowałem z sali sądowej, jak oboje zostali skazani, wiedząc, że już nigdy nie zajmą stanowisk kierowniczych. Po tym wydarzeniu pan Jameson ponownie wezwał mnie do swojego biura. Tym razem jego twarz promieniała. Catherine, twoja praca nad tą sprawą była wzorowa. Chcielibyśmy zaoferować ci awans na starszego prawnika, wraz z tą nagrodą za wyjątkowe zasługi dla firmy. Opuściłam jego biuro z nowym tytułem i plakietką, czując mieszankę dumy i słodko-gorzkiego poczucia winy. Kilka tygodni później zadzwonił mój telefon. To była Linda. Catherine, powiedziała, jej głos zdławiły emocje. Słyszałam, co zrobiłaś. Uratowałaś firmę. Uratowałaś mój dom. Myliłam się co do ciebie. Czy kiedykolwiek mi wybaczysz? Linda, odpowiedziałem cicho. Wybaczam ci. Ale myślę, że najlepiej będzie, jeśli oboje będziemy żyć osobno. Rozumiem, powiedziała. Dziękuję, Catherine. Za wszystko. Kiedy odłożyłem słuchawkę, poczułem, że rozdział mojego życia naprawdę się zamyka. Ból zawsze tam będzie, tępy ból za dzieckiem, które straciłam i życiem, które myślałam, że będę mieć. Ale odkryłam też w sobie siłę, o której istnieniu nigdy nie wiedziałam.